Źle wypłukałem butelkę. W niej był jakiś pseudo olejek. I wali teraz olejem normalnie. Freja. Zostaw brzoskwinie. Wszystkie zje, zanim dojrzeją. E, jeszcze uciekaj, tak, na pewno. To dopiero coś się darła. Znowu. Chyba, że majtki podarła. Bo coś nie wiem. Chciałem brzęczy, że jakiś gość mówi, że by się nie pokazywała na mieście. Chyba ma za wysokie stawki. Za słabe usługi. Boję się, to jest moja. Swoją zjadłaś. Co, idziesz srać? Jak sobie myślę. Tam jak się żywopłot kończy, nie? Dobry punkt widokowy. O, stąd nawet widzę, że tam jest droga. Ja tam menelko. Zamknąłem drzwi. No także tak, dzień jak co dzień, nic nowego, tak jak zwykle. Drą japę, gówno robią, chodzą, szczekają, pierdolą głupoty. Co Tomasz W się pożygał? A myślałem taki hardcore. O Boże, to kurwa jest. Cześć.
Mhm. Znowu coś jakimś stresowaniem pierdoli. No tych złodziejków jakoś się pozbyć. Już było stranko. Chodź. Umarł. Pojebało. O tej godzinie. No. Ja się śmieję, mówię, wiecie, są takie przypadki, że nie wpuszczasz w ogóle typa, właśnie takiego tego obnośnego tego handlarzyka, nie? Po prostu wiesz, że nie chcesz od niego nic kupić, nie chcesz, żeby ci wcisnął jakiś kit. Typa w ogóle nie wpuszczasz nawet, nie przechodzi ci to przez myśl, że a może jednak panie, zobaczmy, co to masz do koszyka. W tym samym przypadku, w ten sam sposób są różne inne przypadki, do których w ogóle się nie powinno dopuszczać czegoś takiego, że a chuj, chodź, nie? Ja mam typa, który mnie stroił kiedyś. No, durna sprawa, ale jednak, nie? Dla mnie to jest zasada. No kurwa, koleżka, żeby cię stroił. Twój, jak to mówił, przyjaciel, nie? Wstajesz rano, patrzysz, nie ma fantu, dzwonisz. Wiesz, że to kurwa pijaczyna jest kuglarzyk. I pytasz się, gdzie to brałeś? Nie. Pytasz jeszcze raz. Czy na pewno? Jesteś pewien tego, że nie brałeś? No nie brał, a później go przycinasz z fantami. No to na drugi raz jak do ciebie przychodzi, no to nie wpuszczasz go do domu. Chuj, że cała gmina potem płacze, że wielce wszyscy urażeni, bo go nie wpuściłeś do domu. No stary, kurwa. Jest taka sytuacja, a nie inna. To wybacz, nie? Wpierdalają ci się na rewir jakieś kuglarzyki, zaczynają kombinować jakieś lewe akcje. Nie wpuszczasz w ogóle, kurwa, tałatajstwa. Pod żadnym, kurwa, pozorem.
Już. Nie ma, że... Co ty kurwa jesteś? Co ty tam szukasz? Tępy chuj, czy ty jesteś kurwa gość? Jak jesteś tępy chuj, to wypierdalaj, nie zawracaj ludziom dupy. Daj, niech ktoś inny się zajmie takimi rzeczami, nie? Ktoś, kto będzie mógł powiedzieć, ktoś, kto będzie wiedział, kiedy powiedzieć nie. Chociaż trochę asertywności. A nie. Kurwa, pole minowe. No nie powinienem cię wpuszczać. A dobra, chodźcie, nie. Zróbcie sobie tam piknik, tylko uważajcie, bo tu są wszędzie miny nasiane. Później, kurwa, czwórka nie żyje w kawałkach. Co się stało? No to nie wiem, no weszli sobie, kurwa. To nie ja, na pewno. Później, kurwa, dupa mokra, to jest płacz. Micho się grzeje. Mi się nie chce. Co ty robisz? Zaraz będę się musiał wyciągać, wyplątywać z tego. Chodź, zjebie genetycznie. Jeszcze jutro, pojutrze, weekend. Chodź. Chodź, świnio.
Się śmieję, że coraz więcej tych portali społecznościowych, kuźwa. Kiedyś była nasza klasa, był, był Gadu Gadu jako komunikator. I tyle, a potem się zaczęły, kurwa, Facebooki, Instagramy, teraz thready, Twittery, kuźwa. E, Hive jest jeszcze. Narobiło się tego, kurwa. Nie, nie lepiej było tak jak kiedyś wymienić I P i podłączyć jakiś prosty komunikator. Cudo, człowieku. dziesięć kont, kurwa. No to nie mogło być jednego. Dobrze, chociaż że ta meta powstała jak, jako tako, że połączyła dwa serwisy. To już jest jakoś inaczej, chociaż też mogłoby być jakoś bardziej zgrane ze sobą. Jakąś większą fuzję powinni. Facebook gram. Instabook, kurwa, nie? Wszystko dopasuje. Facegram? Facegram nawet pasuje, no. Tego koleżką dzisiaj w robocie podłapał. Się śmieję, że widziałem ostatnio znajomego ćpunka. Byłem ciekawy, czy przestał ćpać. Tak widzę, oczy mu się świecą. Powieki napuchnięte, czerwone, kurwa. Ryj wypalony. Mówię, no to chuja. Ciekawe, co temu drugiego. Pytam się, na której zmianie teraz pracuje. O, nie pracuje. A czego? O, poszedł na odwyk i już nie wrócił. <laughs> Kurwa, no ładnie. Wątróbka z cebulką.
Do tego jakiś ogórek, taki do słoika. Pocięty w plasterki, kiszony. Ziemniaczki w oleju. Samochód jedzie, zaciekawiona jesteś. Ślimakusy z tego wszystkiego. O, jak to mówię, to jest ładny prześwit. Biała szkoda. O, a ta już znowu się przedstawia, że Żyd. Miło mi, Bartłomiej, jest tam. Co one tu widzą w tym? Zobacz, człowieku, ile szerszeni. Co one widzą w tym drzewie takiego? Się wziąłem ten. Pastwią się nad tym drzewem. Zaraz ci dam wodę. See ya.